W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jakie korzyści płyną ze zmiany dostawcy oraz jak właściwie się za to zabrać. Najlepiej byście Państwo mieli ze sobą umowę z obecnym dostawcą oraz ostatni kompletny rachunek, nie tylko pierwszą stronę. Jeśli nie posiadacie jeszcze umowy, to niezbędny będzie numer licznika oraz jego stan, najlepiej jego wyraźne zdjęcie z dnia odbioru klucza mieszka- do mieszkania, a także podstawowe informacje na temat liczby mieszkańców oraz sposobu ogrzewania wody i mieszkania, a do tego jego powierzchnię w metrach kwadratowych. Na podstawie takich informacji jesteśmy w stanie wyliczyć dla Państwa prawdopodobne zużycie energii i wyszukać odpowiednią umowę. Wielu z Was zastanawia się pewnie, po co tyle informacji? Przecież w porównywarkach cen jest to dużo łatwiejsze, bo podaje się tylko liczbę mieszkańców i jednym kliknięciem zawiera umowę. Otóż porównywarki cen nie biorą pod uwagę wielu informacji, co przekłada się na późniejsze niespodzianki. Czasem są one pozytywne jako zwrot nadpłaty, a czasami wręcz przeciwnie. Potrafią generować setki euro niedopłaty dla prywatnych klientów oraz tysiące dla firm miesięcznie, co przekłada się na tysiące lub nawet dziesiątki tysięcy po roku trwania umowy. Co potrzebne do zawarcia umowy znajdziecie w opisie. Zaufaj firmie, która bada tą branżę od dwa tysiące dziesiątego roku. Zaufaj E B dwadzieścia cztery Biz. Einfach mehr Service. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.